Cześć widzowie, witajcie w pierwszym odcinku z Robloxa i dziś wam pokażę nowy update.
I panie, z którymi rozmawiamy, pani Urszula, pani Justyna, pani Milena, Państwo widzieli w materiale, mówią, my się zderzamy ze ścianą, widzimy, że nie mamy jak swoich praw.
I, i został dodany ten oto dom. To można zmieniać na inne domy. No i już go sobie mam zrespionego i, <clears throat> i najpierw zre...
Zdecydowanie, jeżeli chodzi o biegłych, to prawo wymaga zmian.
zobaczymy sobie ten.
Jest projekt ustawy, który będzie taką, ma taką kwestię udoskonalić.
Pusto.
Ma powstać komisja na poziomie ministerialnym, która będzie badała, czy faktycznie biegły posiada ten odpowiedni poziom wiedzy fachowej.
Pusto.
Ale jeżeli chodzi o poczucie solidarności zawodowej, to
Jeszcze.
Pusto.
się chyba nic nie zmieni w tej sprawie, no bo wtedy moglibyśmy rzeczywiście mieć biegłych z innego kraju na przykład,
A tu?
To znaczy, to nie jest.
albo innego miasta.
To znaczy, oczywiście lekarze są względem siebie solidarni, natomiast oni składając przysięgę, zobowiązują się do tego, żeby być bezstronni.
Też pusto. Okej.
Jeżeli sąd zapytuje danego biegłego, czy wyda opinię w danej sprawie i ten biegły zna osobę, odnośnie której ma opiniować, to jest jego kolega, to po prostu powinien odmówić wydania opinii w tej sprawie.
A teraz czas na ten dom. Ogólnie to
Panie doktorze, widział pan w materiale, jeden z lekarzy powiedział, ja znam tych wszystkich trzydziestu siedmiu biegłych, których tutaj mi proponujecie.
nie wiem jaki to, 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 to dobra, nieważne. Ale wiem, że tu jest taki tu sekret i tu jest napisane, nie widać, ale tu jest napisane, że ten dom jest w przyszłości.
No ale w sądzie się tak nie da. W sądzie się tak nie da. A może to jest jakiś pomysł, żeby...
Czyli pojawi się podobny, tylko że nie taki,
Za błędy medyczne postępowania sądowego, które jest na chwilę obecną niewydolne, długie, na rzecz funduszu kompensacyjnego.
a taki nowszy.
Między innymi takiego, który powstał teraz przy Rzeczniku Praw Pacjenta.
O, tu jest trumna.
Zostały zlikwidowane dotychczasowe wojewódzkie komisje, a przejął to rolę rzecznik. Co ten fundusz by w praktyce robił? To jest postępowanie w trybie administracyjnym, jest badana dokumentacja medyczna, ale orzeka też pewien zespół lekarzy danej specjalizacji.
Czy, czy to jest dom pogrzebowy?
Za sądy w ciągu trzech czterech miesięcy jest wydawana decyzja.
I ogólnie przepraszam za tych biegających tutaj ludzi, ale ten serwer nie jest prywatny.
Na chwilę obecną te sprawy są sto dwieście tysięcy. A skąd pieniądze by się znalazły w tym funduszu? Te pieniążki już są. Ale dobrze, ja rozumiem.
To nie wiem, co to jest.
Ale to my płacimy za to, podatnicy?
Ale chyba to jest naprawdę dom pogrzebowy.
Nie, to płacą też podmioty lecznicze.
Bo, bo, bo dużo tu jest tych trumn. Okej, zobaczymy następny.
Te kobiety to będą z powrotem oceniane przez lekarzy. Tam będą imiona i nazwiska. Jeżeli my teraz na, w sądzie nie jesteśmy w stanie uzyskać przez biegłego lekarza rzetelnej Opinii biegłego i dużo spraw też jest, bo tutaj nas jest sporo tych kobiet, to nie jesteśmy my tylko i Justyna i tamte jedenaście kobiet, bo nas jest ogólnie dużo więcej, tylko nie ma czasu na ten materiał.
Oj.
Jeżeli tutaj są pisane przez prawników do Rzecznika Praw Pacjentów, a to jest coś tam,
Kojarzę skądś ten dom, tylko nie pamiętam skąd.
bo nie ma, tutaj pani mecenas może się wypowiedzieć. Ja jeszcze chciałam zwrócić uwagę na jedną rzecz. Każdy lekarz jest ma ubezpieczenie odpowiedzialności cywilnej wykonywaniem działalności leczniczej.
Napiszcie, czy kojarzycie ten dom w komentarzach, bo, bo ja skądś kojarzę, ale nie do końca.
Jeżeli występują tego rodzaju sytuacje, gdzie tak naprawdę są deformacje i no, trudno uznać, że to jest rezultat prawidłowej pracy, to po prostu te szkody powinny być pokrywane z tego ubezpieczenia.
Jest tu no znów trochę pusto. Okej, lecimy z następnym.
Najprostsza, najsprawniejsza droga uznania uzyskały pieniądze.
To ja rozumiem, że pan ma szansę oceniać takie rzeczy. Przepraszam, tylko rozumiem. Tak, tak. A pacjentki się na to godzą?
I tu jest złomowisko.
I są dobre rezultaty. W zgodzie poinformowanej również jest, w zgodzie poinformowanej również jest zawarta na ten temat.
I ogólnie to jest...
A zatem trzeba dodatkowo zapłacić.
To, tu nic poza zniszczonymi autami tutaj nie ma. W ogóle to jest Tesla. Weź czas na tego. A tak w ogóle to jest chyba widz. Więc jak to ty jesteś widzu i to to oglądasz i to i w ogóle, że ty jesteś moim widzem, no to napis. I mamy chyba chyba fabrykę teraz. <coughs> Hmm. I znów to tu trochę pusto. A więc update trzy na dziesięć, kiedy będę dalej jakieś ciekawsze budowle. Jak tu są jeszcze jakieś sekrety, to napiszcie w komentarzach. I to wszystko. Pa!